Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku, moi mili, z Marvel Rivals od Villaina do bohatera, czy tam od bohatera do Villaina. Tak, przed chwilą miałem zamiar nagrywać gierkę, ale wyszukało mi grę, moi drodzy, w trakcie, niestety. Mogłem ją nagrywać, ponieważ powiem wam, że wbiłem i actually wygraliśmy grę, także całkiem interesujące. Wiem, że seria się pojawia, moi drodzy, rzadko dość, ponieważ Hulk był jakiś czas temu, dlatego że mamy przypływ tych serii na kanale, jeżeli chodzi o nawet For Honora, którego muszę w końcu skończyć, ale dzisiaj, moi mili, jak graliśmy tanków, tak będziemy kontynuować. Przed nami, moi mili, dzisiaj jest Grucik.
You'll need a top-notch team to win this one.
Także powiem tak, Groot bardzo ciekawy champion. Dlaczego? Powiem wam tak, dla początkujących ta postać może być mega useless. Tak jak ja zaczynałem grać w Marvel Rivals, uważałem, że naprawdę jest to strasznie gówniany tank. Wiecie, no w porównaniu do takiego Magneto, jakiegoś tam Venoma czy coś takiego, wiecie, wbijacie do gry, jesteście nowi i mówicie sobie, o, jakiś tank, co daje, kurczę, nam tylko i wyłącznie stawianie ścian i w ogóle. No nie no, jest naprawdę inaczej. Mamy ogólnie też, jeżeli chodzi o premię Groota, to mamy premię, która daje nam 150 zdrowia i jak to siądzie nas Jeff bądź Rocket, to jesteśmy bardziej tankowaci, że bardziej odporni na obrażenia. Także jo, ogólnie Groot, moi mili. Tank, który jest naprawdę niesamowity. Jego abilitki. Jedna fajna rzecz, którą coś czuję, nie wszyscy wiedzą ogólnie, fun fact, jeśli gra rankedy i ktoś gra Grootem, że jego, moi drodzy, te właśnie ściany mają efekt przebudzenia.
30 seconds before you attack. Get ready.
Co to jest ten efekt przebudzenia, moi mili? Już wam tłumaczę. Efekt przebudzenia, moi drodzy, to jest to, że jak stoją ściany obok przeciwników i my użyjemy ulta, to one zaczynają bić takimi jakby korzeniami, mackami jakby, kurde, korzeniowymi. I one biją mega, mega duży damage, plus jesteśmy bardziej wtedy, jakby, no, mamy premię do zdrowia.
Battle starts in 5, 3.
Także jeżeli chodzi o to właśnie stawiania ścian podczas ulta, to jest naprawdę mega, mega useful.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
I tak się powinno ogólnie grać Gruciskiem. Ściany są fajne pod odcinanie bardziej. Tutaj powiem wam, że King of the Hill, czyli po jeden punkt, kurczę, bardziej jest ta postać według mnie, nie na payload. Przyznam szczerze, że o wiele bardziej wolę właśnie sobie tak, wiecie, o, elegancko wyjaśniliśmy. Wolę go naprawdę pod po prostu capture the point taki główny, bo tutaj przejmiemy punkt i będzie, moi drodzy, payload. Także jo. I co, moi mili? Pod V mamy, jak trzy razy klikniemy V, czyli autoatak, czy tam pod myszkę jak macie, to pod trzecim uderzeniem po prostu mamy knock-upa. Okej, elegancko. No co, moi drodzy, na shifcie mamy ścianki, które możemy stawiać sobie w taki sposób, jak widzicie. Na E mamy dużą ścianę. No i możemy po prostu blokować tymi ścianami tutaj drogi przeciwników. Albo odciąć takiego Jeffa, który bardzo irytuje, i zabić sobie Kapitana Ameryka, ale chyba to się nie stanie. I co, możemy się jeszcze tak śmiesznie tutaj, o, Dobra, V, V. O ty kurde gnoju. Tego Jeffa ktoś musi. O. Dobra, Ameryma dead. Także jo, autoataki też są naprawdę mocne. Z prawego, jak widzicie, mam po prostu taki rzut sadzonką, który działa jak granat odłamkowy, że po prostu rzucamy tym, iś widzicie, i się rozprzestrzenia to i bije obrażenia, moi drodzy. Także jo, o, teraz mamy elegancko przejęte, możemy sobie odciąć parę tutaj wejść od przeciwników, żeby sobie oni, wiecie, o, żebyśmy mieli save pointa i bardzo fajnie to działa po prostu, także naprawdę git. Mamy ulta, ult co robi, moi drodzy? Klikamy po prostu Q w jakieś miejsce i z podłogi wystaje korzeń, który sneruje, czyli po prostu unieruchamia przeciwników. Najlepiej wtedy właśnie mieć wokół nas rozłożone dużo właśnie tych ścian, tyle ile możemy, ponieważ one wtedy mają efekt przebudzenia i biją korzeniami, czyli po prostu dodatkowe obrażenia. Powiem wam właśnie, że teraz dodali tych dwóch bohaterów nowych, Human Torcha i właśnie The Thinga. Bardzo fajnie się tym Thingiem gra, powiem szczerze. Okej, dajmy to może sobie, odetnijmy i ulti. O, nie trafiłem? Okej, coś odpieprzyło. O Jezu, jeszcze Jeff zjadł mnie. To jest gdzieś jakiś drop, to jest nowa mapa ogólnie, więc chyba nie ma gdzie kolega nas wyrzucić. Tutaj jedynie, ale nie zdąży. Okej, weźmy, odetnijmy tego. Okej, prawie wyszło ogólnie. Prawie wyszło. Dobra, odetnijmy, żeby sobie wycofać, po prostu nie ma co tak gridować. Okej, ale on jest tutaj sam, więc możemy go styrać całkiem ładnie. O, widzicie, tutaj nawet, kurczę, jak właśnie jest blisko nas ściana i autoatakujemy, to ona też jest w stanie właśnie uderzać tymi mackami, więc zawsze fajnie. A, bo payload, moi drodzy. No właśnie, proszę państwa, trzeba payload. No, dziękuję.
So we can break this curse.
To jest akurat nowa mapka, także ja tutaj gram na niej dopiero drugi raz, powiem wam szczerze, że nie wiem, co o niej sądzić. Jest chyba całkiem. Oho, ult tego kolegi. Human Torcha. Ogólnie to tak, Groot jest też postacią dość close range'ową, jak widzicie. Te autoataki nie mają jakiegoś takiego dużego range'a. Jak większość tanków w sumie, nie? Jakby nie patrzeć. No Magneto też jest takiego mid range'a w sumie. Dobra, brawo. O, nie mam heala chyba. Okej, mam heala, dziękuję. Kolego. U. Okej. Mi się wydaje, że chyba ulta mi zablokował, moi drodzy, Magneto shiftem, bo jest to oczywiście w stanie zrobić, także tutaj Magneto, jak dobrze się wyskaluje, jeżeli chodzi o właśnie dobre użycie abilitek, naprawdę może ładnie skontrować, ale idzie całkiem chyba zacnie, moi mili. Naprawdę, granie Grootem, mówię, na początku mojej kariery w Marvel Rivals, że tak to nazwę, mega, udało mi się najgorszym czempionem, ale naprawdę uważam, że jest mega, mega OP ogólnie. Dobra, weźmy tam, zablokujmy to. I go zabijmy najlepiej. Elegancko. Widzicie, oni są zablokowani, tutaj nie mogą nic zrobić, a my sobie puszujemy payload. No i dopchaliśmy, no <laughs> i co wam mogę powiedzieć, nie?
Keep up the momentum.
O, szajze, no i ładnie, co no. Chciałem wam zaprezentować jeszcze ulta tylko, jak on działa z tymi ścianami. Nie wiem, czy jestem w stanie, o.
O, widzicie? I ściany biją mackami. O, ja pieprzę, ale oro. No, naprawdę, mówię. <laughs> Jak stawiacie ściany i dopiero ultujecie, że na przykład za plecami właśnie przeciwnika ściany i ult w nich, ściany jeszcze bijące mackami, po prostu to jest mega damage. A, i mam opcję, moi drodzy, oczywiście cofnięcia tych ścian. Jak stawiamy sobie z E ściankę na przykład iś, to możemy kliknąć na nią F i wycofać na przykład sobie. Także tak samo z Shifta. Jak klikamy Shifta, możemy sobie podejść i kliknąć, o, ulta użył. I kliknąć po prostu F i wycofamy daną ściankę. Także jak czasami po prostu źle postawimy, ktoś tam się miskliknie, to ja, o, tutaj idealna ta ściana, bo ja pieprzę, oni są odcięci totalnie, także no. Co tu się dzieje na tej mapie? What the hell? Okej, także no, raczej wszystko wytłumaczyłem, moi drodzy, to jak to działa. Można jeszcze oczywiście... Boże, te wiewiórki pieprzone. Okej, pierwsza dyntka nasza, niesamowite. Można jeszcze kąt stawiania ścian, moi drodzy, sobie zmieniać, którym przyciskiem myszki. Boże, co ten... To jest ciekawa kamera śmierci, powiem wam szczerze. Kąt, czyli patrzcie, klikamy sobie Shifta i mamy opcję zmień kąt, Shift. Można sobie taką, kurde, jakby... Gdzie ja jestem? A tu się idzie przez to? A, what the hell, man? Także możemy sobie normalnie schody z Fortnite'a budować. Patrzcie, kurczę, normalnie tutaj <laughs> bez beki, ty. Na budowaniu gramy normalnie, moi drodzy. Budowanie, budowanie, iś. Buduje się, buduje się. Lecę. A tym mogę tutaj jeszcze sobie? Chyba nie. Ale można takie parkury dzikie robić, patrzcie, o. Tutaj, iś. O, widzicie jakie parkury, kurde, bęben? Normalnie ja pierdzielę i ganka robię na Shivanie. Nie, nie, podziękuję. Podziękuję za supernowę. Także Grucik naprawdę mega fajny champion. Kurde, ten ult tego powiem wam, Human Torcha całkiem jest też ciekawy. Okej. To weźmy tak, odetnijmy go. No tak, wiecie. Tak wiecie, nie? No ten Human Torch, nie ma go kto zabijać chyba u nas. Chociaż Hela jest trochę dziwne. Okej, tym nie trafiłem. Nie mam takiego range'a, panowie. Co ja tutaj próbuję w ogóle? Ale dobra, odetnijmy ich trochę. Ogólnie to Jeff ma na 100% ulta, to jest pewniaczek. Okej, ale nieźle, nieźle. Rzadko, get lost. Okej. Oj, ulta użył, The Thing, dobra, spokojnie. On nas teraz zje pewnie wszystkich, no, I mean, typical Jeff, moi drodzy, jakby, no suicide mission, no jakby, no to ja to rozumiem, bo sam dużo Jeffem gram na rankedach, jak muszę grać healerem, naprawdę, także lepiej się włożyć i żeby, wiecie, zabić trzech niż tutaj, no jak drugi healer jest, to jak najbardziej. No dobra. Okej, jesteśmy blisko celu, jak to przegramy, to tam nie szkodzi, wiecie, ja tutaj staram się nagrywać te odcinki, żeby po prostu wam tłumaczyć na przykład właśnie jak działa dany champion. Tutaj wszystko, co miałem do wytłumaczenia, jeżeli chodzi o Groota, to naprawdę jest spoko, mówię. Jest mega dobry pod wyłączanie jakichś czempionów, że właśnie się ktoś, wiecie, wbija, możecie mu zablokować drogę za plecami, kurczę, możecie go zabić, easy kill. Tutaj jest zeskok jakiś? Okej, nie wiem, co to jest za miejscówka, tutaj jest przejście takie. Elo, ja goły.
Tutaj Jeffik sobie solo. Oj, oj, Jeffik się. Dobra, ultujmy. O ja pieprzę, widzicie to? Jak to? O Jezus Maria. No macki, powiem wam, że no cudowne, cudowne, naprawdę. O, ult pod... Okej. Powiem wam tak. Jak oni się biją. Oj, siema Jeff. Gdzie oni mają spawna? Tutaj. O, elegancko jeszcze. A tutaj ult nam, tutaj mamy, jesteśmy w ulcie tej, także... Dobra, właśnie sobie tak postawmy. No tego Jeffa trzeba zabić, nie? Bo to jednak killer, proszę państwa. Okej, chyba go nie zabijemy, tak. Okej, dobra, The King leży. Ładnie, ładnie. No to jeszcze ten Human Torch. No i dobra, moi drodzy, easy win, no. Kurczę, powiem wam, że naprawdę myślę, że to była piękna gierka tutaj. Szkoda, że to nie był ranking. Dostał on MVP, ale uważam, moi drodzy, tak naprawdę, że jednak patrzcie. Patrzcie, moi drodzy, miałem więcej zablokowanych obrażeń, więcej damage'a, więcej killi, mniej śmierci, proszę państwa. Prawdziwym MVP jestem ja tej drużyny. Także no, moi mili, tak się prezentuje granie Gruciskiem, który jest naprawdę potężny, jeżeli chodzi o tanków. Jeżeli miałbym się wypowiedzieć na temat wszystkich tanków, którzy w tej grze są, raczej Kapitan Ameryka ciągle jest raczej najsłabszy według mnie, tak uważam. Naprawdę nie jest za ciekawy. Z info oczywiście mogę wam dać, że jest skin do Groota właśnie dostępny. Tutaj, no taki, wiadomo, że nie jest niesamowity, ale jest za darmo po prostu, jak robicie sobie questy, moi mili, także myślę, że jest to spoko sprawa. Ja tu mam coś dobre do odebrania, mam do odebrania, proszę bardzo, jak miło. Także moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o zostawieniu lajka w górę, subskrypcję na kanale i pamiętajcie, że jak chcecie robić win na rankedach, to myślę, że pikowanie Groota, jeżeli chodzi o tanka, jest naprawdę bardzo rozsądnym pomysłem, ponieważ postać jest niesamowicie mocna. Także dziękuję za oglądanie, moi drodzy, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku, do następnego i pa pa!